Witam wszystkie panów, panowie hodow, panów i panów hodowców, panie i panów hodowców w całej Polsce. Prezentuję młode z linii Pitbull ze brata i siostry. Ten jest podobny, będzie, jest podobny do samczyka. Będą pokazane później stare, teraz młode. Bo są młode gołąbki. To jest jeden młody gołąbek. Puścimy tego młodego gołąbka też tutaj. Tu, tu puścimy. Teraz jest drugi. Tu jest podobny, poszedł w samicę. Ten jest, ten poszedł w samicę. Ten jest do samicy podobny. Gołąbek. Końcówki numeru obrączek podamy. Momencik. Ten ma jedynkę, końcówkę. Jedynka, widać, jedynka końcówka gołąbka. Pokażemy jeszcze raz tego gołąbka, jaką końcówkę ładne bobeczki robią. Momencik. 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 Tu pokażemy. Tu ma szóstkę końcówkę. Bo obrączki były rozsypane i jak się rozsypały, to jak, jak, jaka przyszła mi do ręki taką obrączką nie po kolei. Szóstkę ma obrączkę. To jest cała parka. Teraz tu jest, są rodzice, tu jest samiczka. To jest podobny tamten gołąbek, a tu jest samczyk. To jest cała para pitbullów. To jest brat i siostra. Tu jest rodowód, z jakich gołąbków jest. Ktoś będzie zainteresowany, to może zadzwonić. To jest cała parka. Tu są dwa młode, tu są stare gołąbki. Za chwilę będzie pokazana następna para gołębi. No, nie były nigdy jeszcze w klatce, są. Tu jest druga para gołębi młodych Pitbull, samczyk i samica jest karpiata z białym piórkiem, matka. Zaraz pokażę, to jest ze samca, który w osiemnastym roku był na tych wiatrach, w dwudziestym ósmym w oddziale, a on pochodzi z gołębi Wagner razy Herbor razy Van Lon, ze samca dwadzieścia, nie będę mówił jaki numer, ale jej ojciec i dziadek lecieli wyśmienicie i siedemsetki i pięćsetki. Jej dziadek pochodził dziesiątego roku, a dziadek, pradziadek pochodził z dwa tysiące ósmego roku. To jest gołąbek właśnie niebieski, taki. To jest podobny do ojca, za chwilę ojca pokażemy. Tu jest cały niebieski. Teczki robią twardziutkie. Teraz pokażemy Ojca. Tu jest, tu jest ojciec tych gołąbków. Po strzobie ma taki mazany, jak i dziadek, je, jak ojciec jego. Taki mazany. To jest syn właśnie tych gołąbków. Tych gołąbków to jest ojciec. Taki żywy gołąb. To jest właśnie ojciec tych gołąbków dwóch. Teraz pokażemy matkę. Teraz pokażemy matkę. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, matka. To jest właśnie też z tej linii Wagner razy Herbos razy Van Lon. Ona też ma białe piórko, tak jak i ojciec jej. Też leciał bardzo dobrze, ma ogonek w jedno piórko. U kolegi się bardzo dobrze sprawują. W ogóle te gołąbki dałem tego samczyka. Miał skrzydło uszkodzone. Ojca jej dałem. Ja mi lecieli yy, właśnie Minden. Skrzydło miał uszkodzone. No i o zakład chodziło, że on przyjdzie. Może konkursu nie zrobi, ale przyjdzie. I gołąb przyszedł, spóźnił się tylko, ma niecałe pięć minut, brakło mu do konkursu. Jak mogą w głowie, to i gołębie lecą. I właśnie to jest właśnie z tych gołąbków gołąbek. To jest właśnie samiczka. Matka tych gołąbków to jest właśnie. Ona ma tu jedno białe piórko. Z tej linii będzie pokazany jeszcze jeden młody. I rodzice będą pokazane. Zaraz pokażemy numery rodowe obrączek, końcówka, jakie mają. Momencik, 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 bo tu były dopasowane. Tu były dopasowane obrączki, tu były... To muszą mieć, tu muszą mieć po kolei obrączki. Moment, moment, moment. To wziąłem z gniazda. Momencik, momencik. Momencik. To jest końcówka dwadzieścia jeden. To jest końcówka dwadzieścia jeden. Jeden. A tu jest końcówka. Gdzie samiczka? Tu jest końcówka dwadzieścia dwa. Zgadza się? dwadzieścia dwa. Końcówka tego gołąbka, drugiego młodego.
Artur prezentuje te gołąbki, które mówiłeś, żebym zostawił, żebyś widział. Numery obrączek. W momencie podam Ci końcówkę numery obrączek. Zasłonimy. Końcówkę ma jeden dziewięć. Numer obrączek dziewięć. To jest jeden młody. To jest jeden. Teraz pokażę drugiego młodego. A nie, bój się, bój się, bój się, bój się. Teraz drugi młody. Niebieski. Momencik, drugi młody niebieski. Ma końcówkę numeru obrączek zero, to znaczy trzydzieści. Bo tamten miał dziewięć, no to ten miał trzydzieści końcówkę. Trójka jest. Widać? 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 Na koniec prezentuję tego ciemnego szymla, co jest ze, ze starej samicy i z tego szymla, które tak leciały. Te gołębie, co tak lecą. To tego jednego Artur, jak widzisz, to jest właśnie ten szymel. On jest na obrączce niebieskiej z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To jest bezpośrednio po starej samicy i bezpośrednio po tym szymlu, który tak u Ciebie tam lecą. To jest właśnie samczyk. Ten samczyk. To jest ten samczyk. To jest ten samiec. Na tym chciałbym zakończyć i pozdrawiam wszystkich. Dziękuję za uwagę.